Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku serii Horoskopy i w dniu dzisiejszym chciałabym omówić horoskop dla osób spod znaku Raka na miesiąc lipiec roku dwa tysiące dwudziestego. Horoskop staram się omawiać konkretnie, rzeczowo, zdarzeniowo, tak abyście odnaleźli, umieli odnaleźć swoje historie zdarzeń tutaj w tym horoskopie. Pamiętaj jednak o tym, że horoskop jest ogólną historią zdarzeń, zatem nie ze wszystkimi on będzie rezonował. Jeśli rezonuje z Tobą, bardzo się cieszę. Jeśli tak nie jest, być może za jakiś czas to się zmieni, zatem warto zaglądać, podglądać. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena. Tarot, numerologia, karty anielskie, rytuały to są moje techniki dywinacyjne na dzień dzisiejszy. Więcej informacji o mnie będzie albo w opisie filmu, albo w komentarzu przypiętym. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Horoskop postaram się podzielić na części. Będziecie widzieli, gdy będzie ten... E, linia do podglądu e, będą, będzie podzielona na kilka części i na niej powinien być wstęp. Będziesz widział, będziesz widziała, kiedy horoskop się zaczyna, w którym momencie jest przesłanie, jeśli tylko ono Cię interesuje, a no i zakończenie tutaj również jest wskazane. Horoskop, kochani, staram się omawiać rzeczowo, to już mówiłam. Staram się wyciągać dla Was informacje ze sfery emocjonalnej, uczuciowej, ze sfery finansowo-zawodowej, jak i też tej zdrowotnej, na co warto by było zwrócić uwagę w danym miesiącu. Talia, która dzisiaj będzie brała udział w horoskopie, to Tarot Snów. Nie czytam odwróconych kart, czyli dla mnie karta czy jest w pozycji prostej, czy odwróconej, jeśli dla mnie ma znaczenie, jakie niesie dana też karta. No i na końcu przesłanie z kart anielskich tutaj będę wyciągała dla Was. No to co? Podłączę karty i zaczynamy. I już patrzymy, jak to będzie wyglądać. Wideo i plum. Łyk kawy i rozpoczynamy, kochani. Mhm. Dobra, rak i lipiec dwa tysiące dwudziesty. Lipiec dwa tysiące dwudziesty i rak. Rak w lipcu, rak w lipcu. Jakie tu zdarzenia się mogą rysować dla raczków? Rak. Rak. Pierwsza karta wnosi energię jeszcze z poprzedniego miesiąca. Rycerz mieczy. Rycerz mieczy mówić może o tym, że musiałeś, musiałaś, bądź w jakiś tam sposób chcesz, chciałabyś tutaj aktywować, kontynuować tutaj swoją asertywność. Również mogą być sytuacje, w której ta Twoja asertywność będzie miała możliwość wykazania się. Bądź asertywny, bądź asertywna, ale nie kłóć się.
Co tutaj dalej? Karty pokazują tutaj bądź asertywna wobec, bądź asertywny wobec półprawd, czyli osoby niby nie kłamią, ale całej prawdy też nie mówią. A tutaj mogą, może to dotyczyć się osób z otoczenia, osób, z którymi funkcjonujesz na co dzień. Nawet mogą to być osoby z rodziny, bądź w rodzinie mogą się pojawiać jakieś drobne, tutaj nazwijmy to półprawdy, bo wobec którym warto, abyś był, abyś była też asertywna. Karty też pokazują, uważaj w rodzinie i wśród przyjaciół, co o kim mówisz, bo to wróci w zmienionej formie. Zobaczmy, co tutaj się będzie rysowało. Jest możliwa relacja karmiczna, karmiczna, która może na początku rodzić się w bólach, ale jeśli będziecie konsekwentnie, systematycznie, może to się gdzieś tam realizować w pozytywie. Osoby, które oglądają moje live'y w piątki, wiedzą, bo tam też to przemycam w trakcie właśnie prognoz. Karta Koła Fortuny i karta Diabła to są karty dla mnie karmiczne. Jeżeli są pokazane, to jest osoba z przeznaczenia, tak, osoba karmiczna. Tutaj może być jakaś ciężkość bądź trudność, bądź przy jakiejś ciężkości poznanie się może zarysować, ale będzie trzeba tutaj być konsekwentnym. Koło Fortuny, karmiczność mówi o tym, że ta relacja ma szansę realizować się. Będziecie się uczyć w trakcie związku z o, o sobie bądź siebie wzajemnie. Karta Diabła bardzo często w karmiczności, gdy mi się pokazuje, jest sygnałem, że ta relacja mm, ma się w jakiś tam sposób zakończyć. Macie przepracować koniec. Coś, co jest toksyczne w relacjach i na to nie należy się godzić. To jest jakby moja droga, która mi się pokazała w kartach. Zobaczcie, jak jest ewentualnie u Was. Wracając jednak do raków i, i kwestiach tutaj horoskopowych, to co karty chcą Wam jeszcze też tutaj pokazać. No, są jakieś blokady energetyczne, warto też nad nimi popracować. Zobaczmy, co tu jest. Mhm. No popatrzcie. Zatem w tych relacjach karty pokazują tutaj, że możecie spotkać miłość na swojej drodze. Miłość, którą będziecie mogli później legalizować. Ale karty pokazują, ktoś gdzieś Cię zaprosi, ktoś gdzieś Ci podpowie, żebyś poszła, poszedł, a i właśnie na jakieś okoliczności, przy jakimś świętowaniu jest miłość, która może w jakiś tam sposób się określać, tak? Na tej zasadzie. E, tutaj zatem, e, drogi raku, droga raczyco, jeśli tak mogę powiedzieć, jeśli jesteś osobą samotną, wychodź do ludzi, korzystaj z zaproszeń, a wtedy gdzieś tam ta strzała Amora może właśnie i Ciebie dosięgnąć. Również jest możliwość spotkania tutaj osoby, z którą będziemy mieli pewne rzeczy do przepracowania i tutaj jest warunek konsekwencja, systematyka bądź nieprzegapienie tej relacji, bo dziewiątka buław bardzo często mówi mi o przespaniu okazji, Często o zasypianiu, o tym, że coś przegapiliśmy, zatem tutaj ta historia może się nie wydarzyć, a może w jakiś tam sposób przemknąć, ale przy tej konfiguracji może to powrócić za jakiś tam czas, tak? Czyli osoby, które w jakiś tam sposób są w związkach, uważajcie na słowa. Um, nie idźcie w półprawdach, bo będziecie czuli się oszukani. Jeżeli czegoś chcecie się dowiedzieć o drugiej połówce, z którą funkcjonujecie, to się jej po prostu zapytajcie, a nie, nie bójcie się odpowiedzi, bo siódemka mieczy bardzo często w relacjach oznacza półprawdy, dlatego że druga strona bawia się, jak wy to zinterpretujecie, jak wy to zrozumiecie, więc nie mówi wszystkiego, a później czujecie się oszukani. E, osoby, które szukają właśnie osoby do związku, troszkę masło maślane mi wyszło, przepraszam. W każdym razie wychodzicie, korzystacie z zaproszeń, jakiejś okoliczności, ktoś Wam gdzieś podszepta, że gdzieś jakaś okoliczność się rodzi i wtedy również i miłość Was dosięga, czyli osoby, które są samotne, czy jesteś mężczyzną, czy jesteś kobietą, szukasz kobiety, mężczyzny, jakkolwiek, to masz szansę właśnie tutaj zaznać miłości właśnie w lipcu. Jeżeli chodzi o kwestię tutaj jeszcze osób, które funkcjonują w związku, możecie również wracać do miejsc, które pokochaliście razem i warto to wykorzystać. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, karty pokazują tutaj, chwytaj okazję, zbyt długo się nie zastanawiaj, bo możesz potem żałować, że się nie zdecydowałeś, nie zdecydowałaś. Może się trafić taki fajny moment, los szczęścia właśnie w historiach nowych zawodowych. Również chwytaj okazję te doraźne w sprawach finansowych. Jeżeli chciałbyś, chciałabyś właśnie tutaj uzyskać jakąś dotację, kredyt, również może to być, ale dopilnuj wszystkich terminów, wtedy to też otrzymasz. E, możliwe również są tutaj pod koniec lipca umowy, umowy, które dają Wam satysfakcję pełną, czyli jesteście w historiach zawodowych szczęśliwi, bo fajna praca, ale i otoczenie również jest przyjazne. Osoby, które mm, chciały się uczyć, chciały poszerzać wiedzę, zastanawiacie się nad kursem, również jest to dobry moment, aby w tą stronę zmierzać. W kwestiach zdrowotnych karty pokazują: zadbaj o dobry sen, bo sen tutaj jest kluczowy dla Was. Również jest tutaj jakaś blokada na poziomie energetycznym, warto również nad tym tutaj popracować. Osoby, które mają dzieci, karty pokazują tutaj, żebyście zwracali uwagę na to, na ich wodę, na wodę w ich organizmie, bądź jeśli to są nastolatki, nastolatkowie, To tutaj karty pokazują, żeby uważać na to, co piją, bo tutaj jakieś płyny mogą e, zaszkodzić. E, I co jeszcze w historiach zdrowotnych? Możliwe jakieś drobne zabiegi pod koniec lipca, które będą wpływały na Was finalnie korzystnie. Karta świata na podsumowująca. Możecie doświadczać wielu tutaj zdarzeń w tym miesiącu, z których Wy, nazwijmy to z małego chłopczyka, z małej dziewczynki wyrastacie tutaj, czy to w kwestiach emocjonalnych, czy finansowych, dojrzewacie szybciej, czyli więcej jakby zyskacie w tak krótkim okresie czasu niż przez ostatnie na przykład pół roku, także więcej się dowiecie, będziecie umieli więcej, no ale karta świata również otwórz się na różne opcje, nie zamykaj się, nie ograniczaj. Przesłanie z kart anielskich dla raczków. Przesłanie z kart anielskich na lipiec. Przesłanie z kart anielskich na lipiec. Przesłanie. Zrozumienie. Zbadaj dogłębnie siebie i Twoją obecną sytuację. Pomoże Ci to uświadomić sobie ukryte przyczyny stojących przed Tobą wyzwań. Zapoznaj się z faktami, zanim podejmiesz decyzję. Świadomość samego siebie stanowi niezbędny fundament, na którym można budować solidne związki, przyjaźnie, a także pracować. Zrozumienie własnej osobowości jest konieczne do zrozumienia Twojego duchowego ja oraz misji, jaką masz tu na ziemi. Poproś swojego anioła o pomoc. I afirmacja dla Was: dążę do zrozumienia samego siebie i mojego życia. Dążę do zrozumienia samej siebie i mojego życia. I tym pozytywnym akcentem zakończę ów horoskop. Mam nadzieję, że horoskop Wam się podobał. Jeśli tak, to proszę o łapkę w górę. Jeśli chciałbyś, chciałabyś pozostać ze mną na dłużej, zapraszam, zachęcam do subskrybowania, kliknięcia dzwoneczka, no i oczywiście rozejrzenia się po kanale, jakie treści tutaj chciałabym Wam przekazywać. Na ten moment dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia, całuję, pa pa!